To takiego zapleśniałego krowom bym nie dał, ale panu Niesiołowskiemu jak najbardziej.
Ci podpisać. Dobra, do, do. Jesteśmy jednym z ogniw w tym dzisiejszym proteście w całym kraju. I tu zeszliśmy się, zgromadziliśmy się, żeby dzisiaj wypowiedzieć swoje problemy i bo, i bo...
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał.
Przede wszystkim jesteśmy dzisiaj dla, solidar, solidaryzujemy się z rolnikami województwa zachodniopomorskiego, z ziem zachodnich, gdzie rolnicy od już ponad drugi rok blokują, pikietują, no, nachodzą, czy wręcz przebywają w agencji rynku rolnego i gdzie mają, no, gdzie poprzez podstawione słupy, poprzez no, konkurencyjny, a co to za, coż to za konkurencja dla nas, jak my nie mamy kapitału, chociażby spółki, spółki handlowe kupują ziemię tą, którą rolnicy chcieliby kupić i mieć na własność. Chcę wręczyć tą petycję na pani ręce.
Dobrze, bardzo proszę. Pani marszałek dostanie oczywiście.
Bardzo. Brukiew, bo to jest dobra zupa. Oczywiście burak, no bo to z reguły my jesteśmy dla niektórych burakami. I no i oczywiście te kartofle, bo jak lepiej to ktoś, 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 ktoś nam może za, zarzucić czy powiedzieć.
No i ładniejszy z tego koszyka. Spokojnie.
To, to, jest, to jest, tak dzisiaj wygląda polska wieś. A dopłaty te marne, które są, to idą na socjal.
A tak, po panach tego nie widać, żeby to tak wygląda.
Idą na socjal, który, bo liczy jeszcze rolnik, że może wykształcić dziecko i wtedy rzeczywiście będzie mu trochę lepiej. Ale dzisiaj to, to co zostaje na wiosnę, to widać.
Ale słoiczek szczawiu też
Zostawiamy.
Myślisz, że gospodarz?
musiał się znaleźć.
Tak, to jest, to jest i, i, i to jest akurat swojski słoiczek szczawiu, także zrobiony przez, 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 przez moją małżonkę.
Dla pana Niesiołowskiego. Bardzo dobrze, zupa będzie. Będzie.